Witam wszystkich na moim nowym haulu zakupowym. Byłem dzisiaj w Netto i zaraz wam pokażę, dziewczyny, co kupiłem dobrego. Zobaczcie, tutaj mamy rzodkieweczkę. Tutaj jest rzodkieweczka. Czerwona polska, jedyny złoty 99 od takiej natki. Spróbujmy, jak smakuje. Bardzo dobra. Kupiłem również ogórka.
Ogórek, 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 zielony ma garniturek.
Co jeszcze? Kupiłem też banana polskiego. Dobry. Też majonez z reserved.
I want a hippopotamus for Christmas.
Reserved, jak mi ktoś nie wierzy, to ja wam mogę pokazać paragon. Tutaj mam paragon z Netto. Sobie zobaczcie. Reserved. Jest widoczne to wszystko. Też teraz spróbujemy majonezu z reserved. Majonez jest bardzo dobry na brodę i włosy. On się nadaje do tego wyśmienicie, bo wiecie, jak sobie go nałożycie, to po 3 dniach on tak stwardnieje, a po tygodniu zaczyna gnić. I to dodaje włosom blasku i wspaniałego kolorytu. To jest nasz majonez z reserved. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Kupiłem też mydło. Galaretka z reserved. Nie, galaretka jest od Gelwe. Galaretka o smaku agrestowym. Czekajcie, zaraz zobaczymy, jak ona smakuje. Bo ja też słyszałem, że jak byłem w Londynie na przecenie, na takich wyprzedażach, słyszałem, że ta galaretka, co prawda jest bardzo przeceniona, to nie jest najlepszej jakości, ale mówili, że jak się ją zmiesza z majonezem z reserved, to wtedy daje to wspaniały efekt na naszą skórę i po prostu to jest No już się czuję lepiej. Już po tych kilku sekundach tego zaaplikowania na moje ciało po prostu czuję się lepiej. Co my tu jeszcze mamy? Korsarz. Korsarze draże XXL. Niestety już zjedzone. Soczek. Soczek kupiłem, nie wiem, czy go będę pił. Kosztował jedyne 19,99. No przecenę, jak wiadomo. No taki soczek. Tu pokażę, on jest, Wosanka się nazywa. Polecam, polecam, chociaż ja go nie będę pić, ale polecam go, bo jest po prostu zdrowy. No co jeszcze? Jeszcze mam taki napój, izotronik. On sprawia, że wasze ciało i muskuły stają się naprawdę super wydajne. Kiedy podajecie sobie nim głowę, to robi się taka niebieska maź na stole, no bo on jest niebieski. No i to by było tyle z tego haulu zakupowego. Ja po prostu polecam wam siebie na przyszłość, więc wciśnijcie suba i <laughs> zapraszam na rewanż do siebie. Bye.